A, a, to, a co cię cieszy? Co cię cieszy?
Nic.
Okej, neutralna. Co cię cieszy?
Nic.
A co cię cieszy?
Nic.
Kurczę, sama. Co cię cieszy?
Pani Ala.
Okej, to coś nowego.
Bardzo, e, bardzo ją lubię.
Okej. A co cię gryzie?
Komary. Komary.
Komary, okej.
Tak.
Dziękujemy za
Przez cały tydzień mam prace klasowe tylko. Nie mam wolnego.
Powodzenia! E, e, to, to co ciebie gryzie?
Matma.
A co ciebie cieszy?
Muzyka.
Muzyka. Tak, muzyka. Tak.
Tak, muzyka.
Co ciebie cieszy? Jeden przykład.
Czyli klocki Lego.
Co panią cieszy?
Młodzież przychodząca uszczęśliwiona na zajęcia do Pałacu Młodzieży.
Dobrze wiedzieć. Będzie ich więcej. Zatem pytanie numer jeden. Co cię gryzie?
Ta grupa. Ta grupa mnie gryzie.
Okej, a co ciebie cieszy?
Kiedy jestem w domu.
Co cię gryzie?
Nie wiem.
A co cię cieszy?
Hania?
Więc co cię gryzie?
Mnie? Nic. Nic mnie nie gryzie.
A co cię cieszy?
Hmm, wiele rzeczy.
No dobrze, kto kolejny?
Ona, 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 ona.
Ona, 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 ona.
Ona czuje we mnie pieniądz.
Ona, dobrze. Kim jest ona?
Ola.
Nie mam imienia.
Okej, bezimienny.
Nie no, nie no, je, Ola jestem. Ola, no.
Okej, Ola bezimienna.
Aha.
Co cię gryzie?
Nic mnie nie gryzie. Super jest życie, super.
Okej, to dobrze. A co cię cieszy?
Nie wiem w sumie.
Czyli?
No, nie wiem, gdy z matematyki szóstkę dostanę.
Hey, that's pretty good.
Co ciebie gryzie?
Gryzie mnie to, że kolega Tolek nie chciał się ze mną podzielić gumą.
Um, a co ciebie cieszy?
Co mnie cieszy? Olcia mnie cieszy.
Jak się nazywasz?
Nela.
Nela. Co ciebie gryzie?
Lekcje do szesnastej. I zajęcia od szesnastej do dziewiętnastej. <laughs> Czyli mam minutę, by przejechać pół miasta.
Brutalniej niż u mnie. E, dobrze, e, a co ciebie cieszy?
Lekcje do dwunastej.
Jak się nazywasz?
Ewa.
Ewa. Tak, Ewa, dobrze, Ewa. Zatem Ewa, co ciebie, e, co ciebie ten, no, e, zapomniałem nazwy. Co, cię, co ciebie gryzie, właśnie, gryzie, dziękuję, dziękuję wszystkim.
Sprawdziany.
A co ciebie cieszy?
Lila Olas oraz Klara.
Twoje przyjaciółki.
Również, tak.
Ok. Co panią... Co panią cieszy?
Cieszy mnie moja grupa, proszę pana. Jest fantastyczna, młodzież jest cudowna, zaangażowana, pracowita, wytrwała.
E, co panią gryzie?
Gryzie mnie, proszę pana, scenariusz.
Co ciebie gryzie?
Muchy.
Muchy, tak? Co ciebie gryzie? On. A jak się on nazywał, zapomniałem.
Anatol.
Anatol, nie, on był żabul. Żabol ciebie gryzie, dobrze. Co ciebie gryzie?
Pies.
A co, a co ciebie cieszy?
Że jestem na tych zajęciach.
Dobrze wiedzieć.
Gryzie, gryzie mnie głupota. Cieszą mnie dzieci, które mają pasję.